Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Artur Szafran i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym Wam pokazać, chciałbym Wam troszeczkę opowiedzieć o samochodzie, który jako ostatni został kupiony do oferty Szafran Inwestycje. Właściwie jeszcze nie wiadomo, czy do oferty. Jest na niego kilka planów i tak naprawdę nie wiemy jeszcze, co z nim do końca będziemy robić. Natomiast chciałbym Wam go po prostu pokazać, bo uważam, że jest to na tyle fajny samochód, na tyle fajny zakup, że warto się nim z Wami podzielić. Wprawdzie nie jest to auto zabytkowe, tak jak wszystkie praktycznie do tej pory na naszym kanale, natomiast jest to na pewno samochód rzadki, nie jest często spotykany i tak jak mówię, na tyle fajny, że chciałbym Wam go pokazać. Jest to oczywiście, jak widzicie, Mini Cooper Roadster S. Roadster jest oczywiście dwuosobowy, jest to samochód cabrio, jak widzicie ma materiałowy dach, który możemy ściągnąć, złożyć tak właściwie. I właśnie to sobie teraz zrobimy. Pokażę Wam od razu, jak ten dach się składa. Nie będziemy sobie dzisiaj robić jakiejś jego szczegółowej prezentacji. Na to przyjdzie jeszcze czas, jeśli zdecydujemy się, że będziemy go sprzedawać. Natomiast pokażę Wam kilka takich smaczków w tym samochodzie. Oczywiście największym <laughs> jest ten tutaj licznik na środku. Wygląda on bardzo fajnie i klasycznie dla Mini Coopera, ale na razie nie o tym. Słuchajcie, jeśli chcemy sobie otworzyć ten dach, to ogólnie w tych samochodach standardowo było to robione ręcznie. Tutaj mamy to akurat w wersji półautomatycznej, czyli jeśli chcemy go otworzyć, to słuchajcie, robimy tak. Najpierw odblokowujemy sobie właśnie tą dźwignią ten dach. Lekko popychamy go do góry i w tym momencie klikamy ten guzik i resztę już robi za nas automat. I w tym momencie, słuchajcie, ten dach mamy już złożony, jak widzicie. Wygląda to w ten sposób. I teraz możemy delektować się rozkoszą jazdy tym samochodem bez dachu. Tutaj mamy jeszcze drugi guzik, który jak widzicie jest w tym momencie podświetlony. Jest to tylna lotka, zobaczcie. Mogę sobie ją ręcznie tutaj manualnie tym guzikiem złożyć lub rozłożyć. Oczywiście ta lotka rozkłada nam się również automatycznie w trakcie jazdy po przekroczeniu 80 km na godzinę. Tak jak mówię, jeśli mamy ją złożoną, sama automatycznie nam się rozłoży. Warto, słuchajcie, tutaj zauważyć, że w momencie, kiedy mamy... Czekajcie, muszę sobie odblokować klapę. Że w momencie, słuchajcie, kiedy mamy złożony dach, nie w tą stronę, to w żaden sposób nam się tutaj nie zmniejsza przestrzeń bagażowa. Przez to, że samochód jest dwuosobowy, to mamy oczywiście miejsce na ten dach, gdzie on się składa, natomiast w żaden sposób nie wpływa nam to tutaj na przestrzeń bagażową, której jest, słuchajcie, całkiem sporo jak na tego typu samochód. Oczywiście, słuchajcie, tutaj mamy wszystkie fabryczne naklejki, wszystkie fabryczne akcesoria. Ten samochód pochodzi od pierwszego właściciela. Ma wszystkie książki serwisowe, był serwisowany tylko i wyłącznie w autoryzowanych serwisach, także tutaj jest fajny, w oryginalnym stanie. Nic przy nim nie było robione. Jest naprawdę taki, słuchajcie, egzemplarz, którego ze świecą szukać.
Tutaj jest jeszcze fajna opcja, zobaczcie, mamy otwieraną taką półeczkę z tyłu. Producent przewidział to po to, żebyśmy mogli sobie tutaj włożyć jakiś snowboard, jakieś narty, co tam kto lubi. No i słuchajcie co, tak ten samochód się prezentuje z zewnątrz. Teraz możecie zobaczyć go bez dachu. I piszcie, słuchajcie, w komentarzach, czy Wam się podoba oczywiście. Mnie on ujął przede wszystkim właściwościami jezdnymi, bo jeździ się tym samochodem jak bardzo dużym go-kartem, taką zabawką dla dużych chłopaków i dla dużych dziewczyn. I oczywiście teraz się nim przejedziemy. Jeśli chodzi o wyposażenie akurat tego egzemplarza, to powiem Wam, że jest ono dosyć wysokie. Mamy tutaj, jak widzicie, multimedialną kierownicę, multifunkcyjną kierownicę, przepraszam. Możemy sobie tutaj włączać radio, wyłączać. Mamy oczywiście tempomat. Wszystko to jest też połączone z Bluetoothem, z telefonem, więc możemy sobie tym sterować. Mamy, zobaczcie, podgrzewane fotele z obu stron. Fotele są również sportowe, w półskórze wykończone, więc to też jest fajny akcent. Mamy czujniki cofania, oczywiście klimatyzacja. Też jest dołożone właśnie to elektryczne składanie dachu, bo tak jak mówię, w standardzie było ono ręczne, czyli po prostu odsuwaliśmy i składaliśmy je w ten sposób ręcznie. A tutaj, tak jak wiecie, mamy to rozwiązanie półelektryczne, półautomatyczne. Teraz, kiedy nam się dach tutaj złoży, robimy w ten sposób i po prostu dociągamy, zamykamy dach. I teraz mamy go złożonego i powiem Wam, że kiedy jest właśnie złożony, to jest tutaj nadzwyczaj cicho w środku, także to jest duże zaskoczenie. Dach mamy złożony, więc tak jak mówiłem, nie będziemy robić szczegółowej prezentacji tego modelu dzisiaj, tego samochodu, tylko po prostu się nim przejedziemy. Więc ja ubieram kamerę, zapinam pas i lecimy. Słuchajcie, moi drodzy, w tym samochodzie mamy zamontowany silnik o pojemności 1600 i o mocy 185 koni mechanicznych, także naprawdę jest czym pojechać. Ten samochód, jak widzicie, jest niewielkich rozmiarów, jest krótki, ale dość szeroko rozstawiony, więc on naprawdę fajnie trzyma się w zakrętach. Jest dosyć twardy, wprawdzie tutaj mamy małe te felgi, bo są felgi szesnastki, także nic wyżyłowanego, jest dosyć duża opona na wysokim profilu. Także, tak jak mówię, nie jest to wyżyłowane, więc on jeszcze jest w miarę miękki w porównaniu na przykład, gdybyśmy tu mieli, tak jak mówię, jakąś większą felgę, niższą oponę. Natomiast i tak jest takie wrażenie właśnie tego małego go-kartu, o którym Wam wspominałem. I to wrażenie jest w mojej ocenie piękne. Naprawdę, kiedy się jedzie tym samochodem, I cały czas pod nogą czujecie możliwość depnięcia tego gazu i po prostu rozpędzenia tego samochodu. Włączymy sobie teraz jeszcze tryb sport. Zaraz będzie taka dłuższa prosta, to pokażę Wam, jak on chodzi. Tutaj oczywiście od razu zmienia się troszeczkę wydech w tym samochodzie po kliknięciu tego trybu sport. Możemy sobie jeszcze wyłączyć kontrolę trakcji. I wtedy oczywiście na tym trybie sport troszeczkę ta skrzynia inaczej nam te biegi wybiera. Oczywiście ciągnie do wyższych obrotów i tak dalej, i tak dalej. Także słuchajcie co, przepuścimy sobie auto, które za nami jedzie i zaraz sobie tutaj delikatnie ten samochodzik rozpędzimy. Dobra, nic nie jedzie. Możemy ruszać. Widzicie, on od razu powiem Wam, że traci przyczepność. Także naprawdę tutaj dosyć mocno i szybko ten samochód się rozpędza. Oczywiście nie będziemy tutaj szaleć, nie wiadomo jak. Natomiast powiem Wam, że robi to wrażenie i jeżdżąc na co dzień takimi zwykłymi samochodami, a dodatkowo jeszcze klasykami, to powiem Wam, że taka moc pod pedałem gazu naprawdę robi wrażenie. Także tak, słuchajcie, moi drodzy, jeździ się tym samochodem. Ja teraz auto muszę odwieźć na detailing, bo jak widzicie, jeszcze go troszeczkę przebujamy. No także jak widzicie, bardzo szybko się rozpędza. Ja teraz samochód muszę odwieźć na detailing, zrobimy go ładnie z zewnątrz, wypolerujemy ten lakier, bo jest troszeczkę zaniedbany. Chłopaki rzucą tam na to jakąś powłokę jeszcze później. Także jadę do RB Technik i oczywiście pokażę Wam, jak ten samochód później wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie piękny. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, co myślicie o takim aucie. Oczywiście nie jest ono na pewno praktyczne, na co dzień jest dwuosobowe, jak widzicie, ale u mnie na kanale samochodów praktycznych i na co dzień nie pokazujemy, pokazujemy tylko samochody, które mogą dać Wam uśmiech na twarzy, z których możecie czerpać radość, możecie się cieszyć jazdą nimi, poczuć fajne emocje. Tutaj ze świecą właśnie szukać u nas praktyczności. Nie wszystko praktyczność się rozbija na tym świecie. Także co, my lecimy, zawożę samochód na detailing i widzimy się następnym razem. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, co myślicie o takim samochodzie. Zostawcie łapę w górę i do następnego. Hej!